Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku wrappingowym. Dzisiaj na tapetę, tudzież na tapet, bo chyba tak to się odmienia, rzucamy sobie sklep Action i gadżety wrappingowe. Udało mi się wyrwać takie rzeczy, takie gifciki. To jest folia karbonowa i zestaw Dunlopa do przyciemniania szyb samochodowych. Z racji tego, że zestaw do przyciemniania szyb testowaliśmy niedawno, to odłożymy go sobie na inny odcinek, a dzisiaj skupimy się na folii Carbon pięć D Car Sticker Carbon Look for Interior and Exterior Use. Co z tego wyjdzie? Zobaczcie sami. Zaczniemy po kolei. Zanim unboxing, to paragonik. Żeby nie było, to nie jest żadne lokowanie. Tak, musiałem za to zapłacić, ale czego się nie robi dla naszych widzów. Przetestujemy, zobaczymy, czy w ogóle coś da się z tym zrobić, bo uwaga, takie pudełeczko kosztowało astronomiczną kwotę. Folia karbon samoprzylepna pięćdziesiąt na sto centymetrów, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć brutto. Żeby było śmiesznie, wziąłem na to jeszcze fa-, y, fakturkę. <laughs> Zobaczcie, pudełko. Całkiem spoko wygląda. W sensie konkretnie jest grafika, jest tutaj jakiś, y, środek wnętrze auta. Y, tu jest pokazane, że w ogóle auto jest jakieś oklejone karbonem, tu mamy strukturę karbonu. Z takich rzeczy, które mamy na pudełku napisane. Carbon pięć D. Nie wiem, pięć D, co to znaczy, no, no trzy D, cztery D, pięć D, to tak jak z kinami, niedługo będzie carbon dziewięć D, yy, bez śmiechu. pięćdziesiąt na sto centymetrów, waterproof, czyli jest wodoodporny. Ciężko, żeby folia nie była wodoodporna, musiała być papierowa. Carbon look, yy, do środka i do zewnątrz. Easy to apply, łatwa w aplikacji. Self-adhesive, resistance to rubbing. Przetłumaczcie mi to, bo ja z angielskiego tak nie za bardzo umiem. Yy, Co tu jeszcze mamy? Po polsku mamy napisane nakładka karbonowa, wymiary pięćdziesiąt na sto centymetrów. No dobrze, otwórzmy to cudo. Co mamy w pudełku? Proszę bardzo. Tu już nic nie ma. Mamy naszą nakładkę karbonową, yy, która jest zabezpieczona dwoma tasiemkami. No i to, co możemy zobaczyć, to taki marginesik, który pojawił się tutaj dookoła, co może się wiązać z tym, że jakby gwarancji ta folia zbytnio nie posiada. Lub ma, jest bardzo krótka, ponieważ tu już się obkurczyła i został liner, jest ładny prześwit. Otwórzmy to i zobaczmy, jak to wygląda. Odklejamy tasiemkę zabezpieczającą, rozwiniemy sobie tą rolkę. Delikatnie tasiemka zostawia klej, ale to można jakoś doczyścić. Myślę, że Surface Cleaner powinien tutaj pomóc usunąć ten klej. Natomiast no, zobaczymy, czy ten karbon w ogóle ma jakąś warstwę zabezpieczającą, czy on jest tak sam jako karbon. Zobaczymy, jak wygląda liner. To może najpierw liner. Patrzcie. Od razu, co można zobaczyć, no ta folia na pewno jest sztywna. Ona się sama zwija w rolkę.
Ty, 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 ty. Gotowi? trzy, dwa, jeden. <laughs> Magic. Może być ciężko. Od razu co możecie wyczuć, znaczy wy nie, ale ja co czuję po rozwinięciu tej rolki, od razu czuć taką chińską folią. Jest tam napisane Made in China, więc jest to chiński produkt, yy, czyli jest to po prostu chiński karbon. Żadnych logotypów tutaj na linerze nie ma. To co możecie zobaczyć to kratki i podziałkę co centymetr lub tutaj co dwa centymetry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli dziesięciocentymetrowe duże kwadraty, żeby można było łatwiej sobie ją zmierzyć na dany element, który potrzebujemy. Po rozwinięciu rolki jest tu jakaś karteczka, zaraz sobie ją prze-, przeczytamy. <laughs> Ciężko z tym się pracuje w ogóle, bardzo ciężko się rozwija. On, zobaczcie, to jest ułamek sekundy i folia mi się zwija. Ok. Tu mamy, dobra, to sobie podarujemy. Zobaczmy, co mamy. O! Instrukcja obsługi. Ok, co my tutaj mamy? To jest wydrukowane po prostu tak, jakbyście wydrukowali sobie ze zwykłej, na zwykłej drukarce w domu. Jeszcze z włączoną oszczędnością tuszu, po prostu zwykła kartka, więc tutaj tniemy koszta, no ale umówmy się, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć z kartonikiem, gdzie jest bardzo ładny wydruk, no to tutaj można przeoszczędzić. To jest instrukcja pokazana na jakimś dekorze w samochodzie, że ucinamy sobie bryt folii nożyczkami, podgrzewamy to suszarką, no i docinamy też nożyczkami na aucie, wyobraźcie sobie. Zajebista instrukcja. No ja będę używał do tego nożyka. Nie będę tutaj się bawił z jakimiś nożyczkami, a w instrukcji jest napisane: oczyść i osusz powierzchnię do yy, pokrycia. Wytnij wymagany kształt z naklejki z włókna węglowego. Chyba z imitacji włókna węglowego, bo podejrzewam, że to nie jest karbonowe. Znaczy, <laughs> jestem tego pewny. Folia to nie jest włókno węglowe. Usuń papier znajdujący się z tyłu, delikatnie ogrzej naklejkę za pomocą suszarki do włosów, aby ułatwić aplikację. No tym włosów nie suszcie. Nie polecam. Zrobicie to dwa razy. Pierwszy i ostatni. <laughs> Delikatnie umieść na miejscu, dociśnij palcami, wygładź naklejkę na powierzchni, użyj nożyczek, aby ostrożnie przeciąć nadmiar folii. Cudowna instrukcja. Ciekawe, jak to się sprawdzi w praktyce. Słuchajcie, zapach tej folii, tragedia. Jeżeli chodzi o sztywność, zobaczcie, jak to się zachowuje na rolce. Przy odwinięciu i rozprostowaniu już odkleja się sama folia od linera. To nie wróży nic dobrego. No, odetnijmy sobie kawałek, zobaczmy, jak jest zbudowana folia. <laughs> Widzę cię.
Bo widzisz mnie?
Dobra, nie wiem, czy nie nadszarpniemy budżetu, odcinając tutaj dziesięć centymetrów tej folii.
Dobra, to sobie odłożymy. To nam akurat starczy na jeden elemencik, więc też sobie powiedzmy, że trochę odetnę i zajmiemy się takim kawałkiem. To co widać, znaczy tak, jeżeli chodzi o wzór karbonu, to powiem szczerze, że całkiem jest spoko. Bardzo jest blisko takiej mm, no folii P P F karbonowej, bo też jest bardzo podobna głębia, połysk. Nie wiem, czy to jest jeszcze warstwa jakaś na tej folii, czy to już jest finalny produkt. Bo czasami jest taka warstwa zabezpieczająca, ale nie. Tutaj jest już to finalny produkt. Więc możemy go sobie odkleić z linera. Zobaczymy, czy też będzie się tak zwijało, czy po prostu już będzie normalną folią i to liner po prostu tak ciągnie. Klejmy to sobie. Liner zwykły papierowy. Już tutaj, możecie tego nie widzieć na kamerze, ale on już mi się tutaj rozwarstwia. Pytanie, ile też ta folia leżała na półce, bo podejrzewam, że raczej to nie jest jakiś chodliwy produkt w tym sklepie. No i to, co mamy, to, co nam się ukazuje, to możecie zobaczyć, jest klej kanalikowy, czyli mocna nowa technologia, bardzo bliska folii wylewanych. Klej kanalikowy, natomiast to są takie heksagony o nieregularnych kształtach, to nie jest taka siatka, taka idealna, bardzo mocno jest odbity też ten kanalik na linerze, możecie to zobaczyć właśnie na przebitkach. No i to, co to pewnie już wiecie, ale ten klej, wiecie, czym śmierdzi ten klej? Ten klej śmierdzi tym, że po roku zostanie Wam na całym samochodzie. Więc ja bym tego na lakier na pewno nie kleił. Widziałem takie folie, bardzo podobny zapach. Mm, tą folię demontujcie z czegokolwiek się tylko da, jak najszybciej się da. To dostanie słońca, zwulkanizuje się z lakierem i będzie problem, żeby ściągnąć nie tyle folię, co klej, który tutaj jest, a to jest po prostu no bardzo tani klej. Zobaczcie, on bardzo mocno nawet jest przyklejony do samego linera, który jest nawoskowany, więc to świadczy o tym, że ten klej jest bardzo specyficzny. On bardzo szybko łapie daną powierzchnię, ale jak go od razu chcemy podnieść, to on też bardzo szybko się z takich powierzchni odkleja, wstaje z krawędzi, z narożników, bo folia jest sama w sobie bardzo gruba. Ciężko ją rozciągnąć, więc opalareczkę będziemy musieli na pewno użyć. Suszarka tutaj nie pomoże. No i tyle chyba z takich pierwszych obserwacji. Dobra, ściągnijmy sobie folię. Jest bardzo sztywna, zawija się tak jak rolka. Nie wyobrażam sobie chyba okleić tym całą maskę. Na szczęście ten kawałek nie jest tak duży. Jakieś lusterko może wystarczy, klamki, takie rzeczy, dekory w środku. Natomiast to, co można zobaczyć, to Klej bardzo mocno chwyta, natomiast przy aplikacji takiej na świeżo no też dosyć łatwo odchodzi. Czyli jakby zarzucić go na cały element, no poprzykleja się. Nie wiem, jak przy większym elemencie będą działały nam kanaliki. Tutaj zrobimy sobie jednego bumbla na środeczku. No i zobaczymy, jak to się nam... Bąbel się nam, zobaczcie, przesuwa fajnie. Ale czy znika? Gdybyśmy chcieli go... No, wbił się w drugi. No i się <laughs> przesuwa. Spróbuję go jakoś wygonić. Zobaczcie, on zamiast znikać, to on się nam przesuwa po całym tym. Dopiero jak do krawędzi dojadę, to się usuwa. Natomiast już mniejsze bąbelki nie. Także jeżeli chodzi o klej kanalikowy, no on jest, ale czy działa? Nie wiem. Wydaje mi się, że raczej średnio. Tym bardziej, że próbuję tutaj go usunąć. Do krawędzi trzeba usunąć, więc jak na środku maski Wam się pojawi, nie będzie szans usunięcia tego z, ze środka maski, więc uznajmy, że tego kleju kanalikowego nie ma lub jest bardzo średni. Sprawdźmy sobie teraz, jak ta folia w ogóle mm, działa na temperaturę, czy w ogóle będzie się rozciągała, czy się uplastycznia, czy ją łatwo rozciągać, czy trudno. Przykleję sobie taki kawałeczek w tym miejscu. Podgrzeję dosyć mocno, opalarkę mam na siódemkę nastawioną. Zobaczymy, jak ona sobie radzi z temperaturą. No, plastyczna się robi, zobaczcie. Ok. Plastyczna się robi. Pytanie, czy ma, czy folia wraca nam do, do kształtu sprzed rozciągnięcia. Zobaczmy. Rozciągnę ją sobie. O, dosyć mocno, już tu kanalik nawet zniknął. <laughs> Zobaczmy, co się z tym stanie. Folia po takim rozciągnięciu staje się pod światło brązowa. Z takich ciekawostek. Ale, uwaga, jest efekt pamięci jakiś. Folia nam wróciła i nawet, no trochę się zniszczył ten wzorek, ale ja rozciągnąłem to bardzo mocno. No normalnie tak folii się nie rozciąga. No, na plusik. No to przejdźmy sobie do części głównej, czyli oklejenie elementu. Nie będę tej folii oszczędzał, leci rekinek. Tylko wcześniej pokazywałem, jak go zrobić z jednego kawałka, taką folią wylewaną, normalną. Tutaj przy testach zrobimy sobie to z dwóch elementów, czyli tylną ściankę zrobimy z jednego kawałka folii, a całą resztę naciągniemy sobie na rekinka już z większego brytu i zrobimy tutaj po fabrycznej krawędzi łączenie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, dobra, pierwszy brycik. Najpierw zacznijmy sobie od tego czoła. Tutaj powinno wystarczyć, powinien wystarczyć taki kawałek.
I też wa- bardzo ważny będzie ten wzór, ponieważ jeżeli w tą stronę naciągnę, to chciałbym, żeby te linie karbonu no mniej więcej się zgrywały. One nigdy nie będą w stu procentach się zgrywały, także tu mamy pierwszy elemencik. Jakich narzędzi potrzebujemy? Rękawiczka, nożyk, opaska, pensetka może też być potrzebna, na pewno cleaner i mikrofibra plus opalarka. To jest takie minimum, które potrzebujemy do tego, żeby okleić rekinka. Oczywiście wszystkie narzędzia do oklejania aut znajdziecie na sklep wrapster kropka p l, na który Was zapraszam i link zostawiam Wam od razu w opisie. Odtłuszczę sobie całego rekinka razem tutaj z tą podstawą, bo tutaj będziemy folię zawijać, tak żeby się trzymała. A na koniec mam pewien pomysł, taki, który może Wam się spodobać, więc oglądajcie do końca. Jeżeli rekinek jest jeszcze wilgotny od Surface Cleanera, możecie osuszyć go opalareczką sobie i wtedy już jest elegancko. Ok, jeżeli mamy w tą stronę, no to potrzebuję y, karbon nakleić tak. Odklejamy sobie liner. Tu mogę sobie złapać na tę chwilę. Łapiemy sobie tutaj na narożniku i delikatnie rozciągniemy wzdłuż, żeby tutaj na te dwa narożniki nam folia siadła. Bo też chodzi o to, żebyśmy głębiej okleili sobie ten brycik pierwszy, to wtedy łatwiej będzie nam zarzucić ten bryt główny. No i delikatnie naciągamy w jedną stronę i w drugą stronę. I zobaczcie, tutaj na narożniki ładnie nam siadło. Pyk, wyraklowujemy sobie całość. Folia wstępną adhezję, no ma słabą, co mam powiedzieć, łatwo się ją, zobaczcie, łatwo się ją odkleja. Nie wiem, czy to się w ogóle będzie jakkolwiek trzymało, no ale cóż, lecimy dalej.
Yeah, yeah. Dose. Dose.
Wygląda to obiecująco, odcinam folię.
Started from the mud, now you see us going up. Numbers never lie, now you see us blowing up. People used to front, now you see them showing up. So what's up?
Pierwsze spostrzeżenia, ciężko się docina tą folię. Ona jest taka jakby, ciężko poprowadzić nożyk tak delikatnie, gładko, bo on nam ucieka tutaj, tak jakby się przyklejał do tej folii. No nie jest to proste, ale wykonalne. Zobaczmy, czy w ogóle folia nam się docięła. W tym miejscu tak. No widzicie, tu się delikatnie nie przecięła, więc muszę to poprawić. Więc delikatnie, zobaczcie, w tym miejscu też nie dociąłem. Folia jakby składa się z kilku warstw. O, tu będzie dobrze widać. Jest na pewno zabezpieczona jakimś laminatem, który tutaj widać i odkleił nam się laminat od karbonu i ten karbon już jest taki zwykły, więc musimy no, dosyć ostrożnie. Jest taka cienka granica pomiędzy przecięciem a nacięciem tej folii. Jeżeli natniemy, to nie wszystko nam się ładnie oderwie, więc no a jeżeli przetniemy, no to możemy przeciąć lakier. Może knifeless by nam tutaj coś poradził, ale lecimy na żywioł nożykiem.
Shit don't happen Overnight, work smarter with some sacrifice. Sugar, spice, and everything nice. Mix it up, now you got it twice. We bridging the gap, they want us to rap, so fuck are we back? Hey, yeah. Journey the plaque, we turn to the max and we never lacked. Hey, yeah. Been in my bag, the shit is a drag, I'm feeling jet lagged. Hey, yeah. Came back for vacay and I ain't unpacked, cause I'm going back. Facts, ooh, double the racks. T D the bank, your C D's blank, your Cuban is lank, smoking that dank, pour up a drink, fill up the tank. Fuck do you think? I ain't the one.
Dobrze, docinamy teraz bryt folii na tą część główną. Tutaj troszeczkę szerzej, fajnie jakbyśmy mieli dwadzieścia centymetrów, powinno być ok. Dobra, damy dwadzieścia pięć. Lepiej dwa centymetry za dużo niż jeden centymetr za mało. I po długości. To sobie odłożymy. Jeszcze raz odtłuszczamy całość, żeby nam się folia dobrze przykleiła. Zobaczymy, jak ta zakładka wyjdzie. Jeszcze na koniec wszystko wygrzejemy, także powinno być ok. Rekinka sobie odłożymy. Teraz pokażę Wam taki trik, żeby fajnie naciągnąć sobie folię na rekinka. To też możecie zastosować, jak będzie rekinek na dachu po prostu przyklejony, bo no oczywiście takiego jest łatwiej okleić, który jest na zewnątrz, natomiast czekaj. Takiego, który jest na zewnątrz, jest łatwiej okleić, natomiast my bardzo rzadko rekinka zdejmujemy z dachu. Zobaczcie, liner się bardzo ciężko odkleja. Tutaj odklejacie liner nie do końca, wracacie z powrotem. Że nie daj Boże, żeby mi się ta folia skleiła, bo jej nie rozkleję. I zwijacie sobie, zobaczcie, w taki bardzo ciasny rulon, aż do końca. I to będzie nam robiło za tak zwanego wrap sticka, czyli taki kijek, który nam będzie usztywniał folię. I zawijacie sobie to do środka, tak żeby się skleiło. I git. I mamy tutaj takiego kijka zrobionego z linera. Teraz przechodzimy do naszego rekinka. Potrzebujemy przykleić folię. Tutaj na samym początku rekinka i folię wypośrodkować, tak żeby była pół na pół. Dodatkowo rekinek musi iść idealnie tak jak jest tutaj długość folii, ponieważ będziemy rozciągali folię po grzbiecie. Więc fajnie jakby go sobie ustawić, tak jak już ma być. No i zobaczymy, co się wydarzy. Rozgrzewamy sobie całą folię. Tutaj możemy no tak porządnie, żeby po prostu było łatwo ją rozciągnąć, żebyśmy nie musieli się z nią szarpać. Boki tak samo, bo boki zazwyczaj mocniej ciągną. Zobaczcie, ta folia się pod wpływem temperatury zawija do środka. To nie jest najlepsze, no ale cóż, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Rozciągamy folię do góry i nakładamy na rekinka.
Przeraklowujemy sobie grzbiet. Patrzymy, czy nam wszędzie tutaj materiału wystarczy. Jest ok. Teraz tutaj od tego grzbietu w taką literkę V wycinamy sobie folię, żebyśmy mieli jeszcze nadmiary, tak jak tutaj widzicie, które wykorzystamy sobie właśnie na boki. Zobaczcie, teraz tutaj nam się zbiera dosyć dużo folii. Dzięki temu, że ją rozciągnęliśmy, po obkurczeniu powinny te nadmiary nam troszeczkę zniknąć, ale najpierw sobie po prostu rozłóżmy folię na boki. Jest rozciągnięta w tę stronę. Zobaczcie, jak zrobimy tak, no to mamy tutaj duży nadmiar, więc musimy ten narożnik pociągnąć bardzo mocno w, tamtą, w tamtym kierunku. I tak też zrobię. Na razie na zimno. Ok. Dzięki temu już tych nadmiarów tutaj mam mniej, ale wciąż dużo. Zobaczmy, czy uda mi się je obkurczyć i do którego stopnia. No, folia się obkurcza, więc to jest bardzo dobry sygnał. Dzięki temu będę mógł zawinąć tą folię na rekinka. Chwilkę odczekamy, zaraz sobie folię zmostkujemy. Będziemy mostkowali na dwóch krawędziach, na górnej i dolnej, tak żeby sobie wyprowadzić ładnie cały środek. To sobie jeszcze przerzucimy tutaj. Ok. I całość bardzo mocno się wstępnie przykleja ta folia, mimo że mówiłem, że ten klej nie chwyta jakoś super, super mocno, no to tutaj już jest to uciążliwe. To chyba zrobimy sobie po prostu takimi małymi kroczkami. Co można, to jeszcze obkurczymy, tak jak tutaj. Chociaż to powinno wyjść sobie. Ok. Dobra, musimy folię doprowadzić aż do krawędzi. Jednocześnie nie sklejając super tutaj tego materiału. Więc no, mamy malutkie wyzwanie, ale po kolei, powoli, powoli i powinno się udać. Następnie od razu łamiemy nożyk. Ciężko tą folię jest dociąć, więc łamiemy sobie ostrze. Docinamy z taką dwumilimetrową zakładką. Tu pamiętajcie, żeby po prostu no, nie zrobić prześwitu. Musi być dobrze widoczna ta zakładka, tak żebyśmy nie zrobili tego prześwitu. I odcinamy folię, która nam przeszkadza, cały ten nadmiar. Dajemy go sobie na bok. Natomiast tutaj tak samo odcinamy, tak żeby nam został centymetr folii, będzie nam dużo łatwiej pracować. Od razu sobie wykończymy tę krawędź. Całość tutaj podgrzewamy. Folia nam się, o, tak jak widzicie, zawija na krawędź. Odwracamy. No i staramy się dokleić na spód. My będziemy odcinali tak jak w tym miejscu, czyli jakieś dwa milimetry za krawędzią, żeby po prostu folia nam złapała się tutaj tego miejsca, no i żeby nie odchodziła. Lecimy z drugą stroną.
Na koniec całego rekinka sobie odtłuścimy, bo tu też jeszcze troszeczkę tego kleju zostało, tak żeby ładnie wyglądał. Zobaczcie. Folia została pociągnięta w dół, więc tu teoretycznie nie powinno się nic dziać, ale folia ma tak słaby klej, że folia do folii po prostu się nie chce za bardzo trzymać. Nie wiem, spróbuję to mocniej przygrzać. Zaraz Wam powiem, jaki mam pomysł na to, że tu, tutaj troszeczkę może bardziej rozciągnąłem w dół, dlatego tutaj za bardzo się nic nie dzieje, tu delikatnie odeszła, choć nie powinna. To, co mogę zaobserwować, to na pewno niektóre kanaliki no, nie chcą wypuścić powietrza. Mimo że odklejałem kilka razy, przyklejałem, co zresztą widzieliście, no to te kanaliki tutaj no, zostawiło jeszcze powietrze. Yy, tak wygląda rekinek. Plan na niego mam taki, że za tydzień nagrywamy kolejnego vloga. Zobaczymy, jak ta folia na tym rekinku zachowa się po tygodniu i zgramy go od początku, tak żebyście zobaczyli, jak ona się zachowuje. Podsumowując, słuchajcie, jeżeli chodzi o taki wygląd zewnętrzny tego karbonu, to najgorszy nie jest. Natomiast same właściwości, które posiada ta folia, no mają się nijak z tymi foliami, na których my pracujemy, jeżeli chodzi o folie wylewane, o technologię kleju, który nie przywiera do lakieru, kanaliki działają genialnie, no zapach, no to mówi sam, na, sam za siebie. Jak ta folia będzie wyglądała po tygodniu, to zobaczycie na własne oczy. Natomiast ja oceniam tę folię takie mocne dwa na dziesięć. Jak ktoś naprawdę chce się uprzeć, żeby coś sobie z folią spróbować, to można za osiem złotych się pobawić i nieźle się nawku. Dodatkowo przy wygrzewaniu, co jest nieodłączną częścią oklejania aut właśnie w takich trudnych miejscach, ta folia gdzieś tu już zaczęła puszczać. W tym miejscu gdzieś jest prześwit i w tym miejscu gdzieś jest prześwit. Karbon po prostu zaczął puszczać. A nie można tego zostawić niewygrzanego, bo ta folia na pewno zrobi nam tak. Nie będę to porównywał, sami sobie to porównajcie do czego o poranku.
Z narożników wszystkich tak będzie na pewno. Plus do tego z krawędzi tak samo. Tyle. Mam nadzieję, że test Wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej takich testów, to piszcie w komentarzu, co jeszcze moglibyśmy przetestować. Na pewno będzie to zestaw do przyciemniania szyb też z Action. Jestem go bardzo ciekaw, bo tam już jest pełny zestaw. Tu była tylko folia, tam jest zestaw, co prawda dwa razy droższy, ale jest tam nożyk, jest rakla, jest folia. No i zobaczymy, czy cokolwiek da się ty-, z tym zrobić. Także ja Was zachęcam do subskrybowania tego kanału i klikania w dzwoneczek, żeby Was nie ominęło chociażby wideo z folią do przyciemniania szyb właśnie z firmy Action. Za dużo mówię Action, bo brzmi to jak stuprocentowe lokowanie, a takie nie jest. Chociaż po tym odcinku to ja nie wiem, czy by chcieli <laughs> jakąkolwiek współpracę ze mną. Jeżeli chodzi o mnie, dla siebie, na własny użytek, żeby coś spróbować, przekonać się. O, z tą folią jest trochę jak z dziećmi. Dziecku możesz mówić nie rób, bo coś tam, nie rób, bo spadniesz, nie rób, bo się poparzysz. Dopóki się nie poparzy, to to i tak spróbuję, więc podejrzewam, że Wy i tak spróbujecie tą folię. No ale osiem złotych to tak jakbyście wzięli osiem złotych i wyrzucili do śmieci. Ja wolałbym kupić sobie dwa browarki, słoneczko jest, lato idzie do grillka. A jeżeli naprawdę chcecie spróbować oklejania, to tutaj nie oszczędzajcie na materiale, bo on jest bardzo ważny. Tym miłym akcentem żegnam się z Wami. Zostawcie suba na kanale, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Wbijajcie na Instagrama, gdzie jest wszystko wcześniej i wpadajcie na sklep wrapster kropka p l, jeżeli potrzebujecie folii i narzędzi do oklejania pojazdów. Trzymajcie się, cześć!